Dobra, zjadłam sobie obiad i teraz próbuję drożdżóweczkę. O, ale mięciuś, ojej, to tak jakby jakaś babcia robiła prawdziwa. Prawdziwa babcia, bo inne są sztuczne. Ja i moja mina taka... Jaka dobra.
Mhm.
Mhm. Drożdżówka pyszna, mięciutka chmurka. Mm. Ale komary gryzą. No jedyny minus, jedyny minus tego to jest taki, że jesz na dworze i, i po prostu gryzą cię komary niemiłosiernie. Ale już jest późno.
Mhm.
dziewiętnasta siedem. Mm. O. Mhm. Zapchałam się.
Hmm?
Zapchałam się.
Mhm.
Mhm.
To czereśnia, a nie wiśnia.
Mm?